Ale zapisał nas tu. Dobra. Po prostu leci mi, nie oglądam się. A tutaj jest zegarowa roślinka. Malutka roślinka, sadzonka w zasadzie. Dla ciebie też, hapfu. Um, to jest średnio zbalansowane pudełko. W ogóle to zapiszmy. Boże, jak ja tego potrzebowałam. Mm. Na wypadek, gdybyś zapomniał, zapomniała. Czyli co? Strzeż się ust. Chyba rozumiem. Głodne, daj jedzenie. Aha. <coughs> Także tego. No. Oczywiście, że się nie poddam. Kar... Znaczy, nie tak. To nie Undertale. Dobrze. Kontynuując. Ten zapis uratował mi tyłek. Chrzanić. A tu jest coś, co wygląda jak kluczyk na podłodze. Obróćmy. Dobra, tylko co dalej? Tak, tu się strzeżmy ust. Tu są laleczki. I co ja mam z nimi zrobić? Ta laleczka zwisa z sufitu. <clears throat> Are you okay? Um. O! Dobra, nie, nieważne. Twoje poświęcenie było tego warte, tylko co nam to daje? Widzę, co nam to daje. Mm. Z czego była ta ślina? Przepraszam bardzo. <clears throat> Ale hej. No... Zbiór śmierci to zawsze dobra opcja, tak? Następnym razem zagram w Misao. I dopiero wtedy będziemy fajnie się bawić. Dobra, zapis, taktyczny zapis i... Dobra. Tam już się pojawił zalążek owocu. Ale jeszcze nie możemy go zebrać. Mam cię na oku. Pokój kłamców.
Pośród nas jest ktoś dziwny. Dobra, czyli skoro to jest pokój kłamców, to ja mam rozumieć, a tu? Co jest? Um. Skoro to jest pokój kłamców i ktoś jest dziwny, to znaczy, że tylko jedno z nich mówi prawdę? Właściwy kafelek to F sześć. B dwa. Ten w bieli mówi prawdę. C pięć. Ten w zieleni mówi prawdę. I jest jedynym, który mówi prawdę. Zgadzam się z żółtym. Czyli skoro oni kłamią, ty się zgadzasz z żółtym. Żółty twierdzi, że biały mówi prawdę. Biały twierdzi, że to C pięć. Jeśli założyć, że wszyscy kłamią, to wyklucza nam trójkę. Podobno tylko ten w zieleni mówi prawdę. Też wątpię. Czyli to by wychodziło, że poprawna jest płytka B dwa. Zobaczmy. Mhm, jest poluzowana płytka pod twoimi stopami. Przesuń. Ha! E, tam coś nie pykło. Jak zawsze zresztą. Zresztą my znamy te zagadki, nie? Poszło dużo wprawniej niż w Midnight Train. Co jest? Kłamca. Obraz. Kłamca! O mój Boże. To też było dość wymowne, nie? Mm, zapis. Najpierw zapis, bo znowu się zaraz coś ładuje. Dobra, mamy owoc. Bierem. Nakarmy... Ty gnoju! Ja tu zawału dostanę. Nakarmmy usta. Tak, dajmy jedzenie. Czy dać owoc? Dajmy. Jaki smaczny. Ty dobra. Pozwolę przejść. Przez moje usta. Tak tylko powiem, że przechodzenie przez usta, które dopiero co nas zeżarły. No, no dobra. To brzmi jak plan. Mhm. Kolejne prorocze obrazy z... Eee, I won't give up. Oh no, no, I... <coughs> Zapomniałam. Zapomniałam. Ale zapisał na stół. Dobra. Po prostu leci mi, nie oglądam się. Dobra, na szczęście mamy autosave. Jak to się omijało? Właśnie. Dobra, czyli trzeba było się cofnąć. Pamiętałam tę pułapkę, ale byłam pewna, że ona spada w jednym miejscu i wystarczy iść przy ścianie. <sighs> Okej. Co my tu mamy? Narodziny. Albo oddech. Stawiałabym na to drugie, ale to był Guertena, więc... A tu? Dłuższe... Chyba wolę nie wnikać. One... Wiedziałam, żeby sobie nie pozwolił na taki błąd w teksturach. Dobra. Co tu jest dalej? Wzór. Mm. Otwórz. Zamknij. Um. Bicie serca. Okej. Czy jednak bije? Palenie. Rana serca. Kobieta w czerwieni. Ona się... Okej. O, um... koleżanko. Koleż... Ale za mądra to ty nie jesteś, nie? Dobra. Tylko... Niech ona nas nie goni. O! Um. No, dobra. Chodź tu, chodź. Dzień dobry. No, okej. To było fajne. E... Tak? <laughs> To było takie głupie. Dobra. A bo ja mam... Okej. Jestem inteligentną osobą, która nie podlała tej róży i dlatego mam jedno życie.
A poruszająca historyjka. Znaczy ruszająca się historyjka. Napisana przez X X X, Kerry Carles i Greti Di Rosis. Jest narysowana kredkami. Czytamy. Okej. Wszystkiego najlepszego. Dzięki, kochani. To twój wyjątkowy dzień. Przygotowaliśmy... A, e, to jest za szybko, ja wam puszczę tu napisy. Uh-oh. O, co jest? Znaczy, to było piękne, ale... O, a czy... Teraz, tu jest coś więcej? Jakieś wesołe bajki? Kobieta z płótna. E, kobieta stąd bardzo szybko zaczyna lubić ludzi. Gdy tylko ich spojrzenia się spotykają, gdy tylko pojawia się w zasięgu ich wzroku, staje się cicha, cichym. Mhm. Zaczyna mhm. i ścigać cię, póki nie, nie będzie usatysfakcjonowana. I znajdzie cię kiedykolwiek, gdziekolwiek, aż po kres wieczności. Ale mają jedną słabość. Nie są w stanie otwierać drzwi. Smuteczek. E, tutaj jest zakładka z napisem.
Zakładka z napisem, która utknęła między dwiema książkami. Dobrze się bawisz? Zajebiście. E, Galeria Świata. Jest pełna... A, Galeria Świata jest pełna obrazków różnych galerii. Okej, czyli tu jednak nic nie ma. E, wieczne błogosławieństwo i to jest nam potrzebne. Tak. Róża wróciła do zdrowia. Chyba że tamten dzbanek był pusty, mogłam tego nie zauważyć. Hmm. Dobra. E, w lewo, prawo. Um. Pod kocem, ale co? <laughs> Chyba nie chcę wiedzieć. Okej. Tu jest kolejna waza, ale... Ty i Róża jesteście... Mhm. Musisz nauczyć się wagi życia. Tak, i to już znamy. Kiedy Róża... Mhm, ty również. E, dało się to już zauważyć ogółem, jak wspomniałam, to jest nasze życie. E, I Róża są połączeni. Tutaj jest zamknięte. Tutaj mamy zamglone okno i nie widzimy, co jest w środku. Kobieta w błękicie, której tu nie ma, ale na ziemi są błękitne płatki. Chodźmy. I krew? To krew? Aha, to wygląda jak krew. To może pójść źle. Chodźmy za śladami krwi i płatków. W końcu! Um, no, tu mamy zemdloną osobę. Powiedz coś. Klepnij w ramię. Obserwuj, zrób nic. <laughs> Odwrócę się i sobie pójdę. Um, powiedzmy coś. E, to boli. Jest w bólu. Dobra. Musimy... Żywe góry. Okej. Co jeszcze możemy? Prze... Okej. On bardzo jest w bólu. Um. Język mu się kiwa. Ty mnie kiedyś uplujesz. Znowu. Ja już znam te sztuczki. To jest sztuka. Czegoś. Koleżanko. Bezgłowa statua.
Wait. Obserwujmy. Okej. Trzymał w dłoni kluczyk. Miejmy nadzieję do tamtego pokoju. Dobra. Arerere. O nie. O nie, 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 nie. Chodź tu. Um. Nie wejdzie za mną, prawda? Dobra. Mamy niebieską różę i wyskoczymy. Żegnam panią. Ale różę rzucimy tutaj. Okej, niebieska róża wróciła do zdrowia. Gary! Okej. A co się stało? Ból zniknął. Hmm. E? Co, co tym razem? Już nic mi nie zostało, żeby ci oddać. Czekaj. O mój. Czy to możliwe? Osoba? Z galerii? Wiesz, wcześniej mnie zignorowałeś, więc... You welcome? To prawda, czyż nie? Och, dzięki Bogu. Ktoś tutaj jest poza mną. Więc też nie masz pojęcia, co tutaj się dzieje, co? Przeszedłem dokładnie przez to samo, co właśnie opisujesz. Jeśli chodzi o te róże, ból zniknął. Ach, poczułem ból w chwili, kiedy urwano pierwsze płatki. Myślałem, że to już koniec. Dziękuję, że mi ją oddałaś. Teraz, po pierwsze, powinniśmy poszukać wyjścia. Sądzę, że oszaleję, jeżeli zostanę w tym miejscu chociaż chwilę dłużej. Ach, wciąż nie zapytałem cię o imię. O mój, to takie niegrzeczne z mojej strony. Widzisz, mam na imię Gary, a ty? Ib. Ib, powiadasz. To niebezpieczne, by dziecko szwędało się tutaj w pojedynkę. Chodźmy razem, okej? Chodźmy, Ib. Gary zostanie naszym nowym Nilem. Ik! O bohaterze. Ach, trochę się przestraszyłem. Naprawdę, to nic takiego. Tak czy siak, powinniśmy mieć oczy szeroko otwarte na rzeczy takie jak te. I możemy pogadać. W każdym razie będę przeszczęśliwy, jeżeli będziemy mogli się trzymać razem, póki nie znajdziemy wyjścia. Ja również.
I teraz. O mój Boże, teraz to zauważyłam. Mamy w menu Gary'ego. To zdecydowanie dziwne miejsce. Odsuń się trochę. Dobrze, Ib? O, ciężkie. Jesteś facetem, poradzisz sobie. Tada! Teraz możemy przejść. W każdym razie chodźmy. Dalej możemy gadać? Jeżeli będziesz potrzebować przesunąć jakiś ciężki obiekt, zostaw to mnie. Dla mnie to pestka. A teraz chodźmy. Łapki, łapeczki. To jest lewa dłoń panny młodej, a to prawa dłoń pana młodego. Mhm. Tutaj mamy młodą parę. I... O mój Boże, co to jest? To jest kotek? Dobra, o, i mamy Gary'ego. Pokój z kotem. Mój Boże. Coś dziwnego blokuje drogę. Dotknij, obserwuj. Po prośbie Gary to przesunął. Pomacajmy. A nic ci nie jest? Lepiej, jeżeli będziemy trzymać się z daleka. Myślisz? Obserwujmy. Okej, jego plecy powoli się unoszą w górę i w dół. Nie wygląda jak wypchane zwierzę, no właśnie cię zranił, więc... Dlaczego ta rama jest tak nisko? Hmm. Posłuchaj... Co? A mój Boże, wysłuchaj żądania czajników. Czemu? Czemu? Mm, czułe na zapach. To jest dziwne. Dlaczego nie... O, to jest gra słowna. To jest gra słowna. Połączenie kota i jeżo zwierza. I... E... No dobra. Podoba mi się jego wersja. Hmm. Więc spróbujmy. Brzmi bardziej uroczo. Używają jakichś dziwnych słów. Zastanawiam się, czy potrzebujesz pomocy, by je zrozumieć. Gary będzie naszym tłumaczem. Tutaj jest jakiś napis. O.
One chyba się będą ruszać? Nie, zaraz, po kolei. Ten nie jest przyzwyczajony, by go podnosić. A, a może po prostu... Widzę, co tu się dzieje. Um, źle. Okej, mamy to. Okej, zapach herbaty ro- rozniósł się po pokoju. I pojawił się tu pan kot. A, czy myśmy go wcześniej nie widzieli? Dobra. Czyli on lubi zapach herbaty. Coś wystaje z ramki. Wygląda jak ogon, ale czekaj, nieważne. Ta dziwna rzecz sprzed drzwi zniknęła. Teraz możemy wejść do środka. Fajna zagadka. Bardzo fajna. Um, a tu? Mój Boże, tu jest więcej pokoi. Po kolei.